Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać modyfikację pontonu. A raczej to bardziej ktoś mi przypomniał o tych modyfikacjach. Kiedyś mówiłem, że pokażę na filmie. I znalazłem trochę czasu, żeby to Wam przedstawić. Troszkę mam rzeczy nagrane nad wodą, także pokażę nad wodą, centralnie na pontonie, jak to wygląda. Tu jeszcze takie drobne, drobne rzeczy, takie, o, wkręcam właśnie takiego wkręta do moich klinów. To jest ta moja pawęż. Wygląda mniej więcej tak od tyłu. Tak to się ma. O, ona była właśnie taka oryginalnie. Przeważnie taką dodają do tych pontonów, które ja mam. Czyli to jest tam bark 250 z oznaczeniem CND. A to już jest moja modyfikacja. Pawęż szersza, półeczka. Dobra. Dokręcę sobie właśnie jeszcze te dwa wkręty. Dowiążę te moje kliny. Po prostu dlatego, żebym je nie zgubił. Taką scenerię mamy na balkonie, bo chyba najlepsze rozwiązanie. W domu jest zbyt ciemno. Nie mam światła, żeby to jakoś wam pokazać. Dobra, do tego przywiążę sobie ciach, żeby nigdy już tego nie zgubić. Dobra, dla chcących wiedzieć troszkę więcej, wymiary. Miałem nagrać to, jak byłem w trakcie robienia tego całego arcydzieła, ale jeśli ktoś chce wiedzieć wymiary jakie są, to jest cały tył. Miałem zrobioną cały prostokąt. Dwie razem sklejone to są chyba 9 mm. Chyba. Zaraz zmierzymy. O ile będzie widać dobrze. Tak, to jest 9 mm, czyli razem 18. Taka grubsza wyszła, bo skleiłem dwie razem. To oczywiście te mniejsze wyciąłem wyżynarką. A dla chcących wiedzieć właśnie podaję wymiary 80 Na 20, podaję wymiary w centymetrach. Może nie fachowo, 800 na 200 w milimetrach. <laughs> Nie będą mnie poprawiać na pewno. Dobra, tą półeczkę. Wszystko jest przykręcone do tej oryginalnej pawęży 230, także na 800. A te boczne to zrobiłem sobie na oko, po prostu znalazłem materiał, chciałem powiedzieć jeszcze, że znalazłem w Bricomarché. Docinają na wymiar. Cena za metr kwadratowy jest około 50 zł, ale docinają na wymiar i płacicie tylko za to, co wzięliście. Także moim zdaniem i dotną jeszcze na wymiar, nie? Także te boczne są jakieś 210. Te skosy już, ten skos zrobiłem już sam na 80 parę. No to były jakieś odpady, po prostu wziąłem te odpady, bo tak mi pasowały. Tu jeszcze jest jedno. Musiałem wyciąć w środku, bo tu są oryginalne mocowanie z pontonu. Także tutaj można sobie jeszcze też przesznurować, czego ja nie czynię. Wystarczą mi właśnie te dwa kliny. Te dwa kliny, które tutaj wsuwam i naprawdę trzyma mocno. To chyba wszystko. Jeszcze są wycięcia, ale to już było po doklejeniu do pontonu. Trzeba było sobie mało wiele wycyrklować. Jak widzicie, nie są otwory symetrycznie rozmieszczone. Gdzieś tutaj są różnie, bo ponton oczywiście ma skosy i to tak ciężko troszkę wymierzyć, żeby było równo wszędzie. Zdaję egzamin, także myślę, że ktoś, kto będzie chciał zrobić, fajna rzecz. Polecam coś takiego sobie zrobić. Koszt niewielki, około 40 zł, 30 parę złotych dałem za płyty. Jakiś klej trzeba było mieć, żeby te dwie właśnie płyty skleić ze sobą. Co parę wkrętów, bo to wszystko na wkrętach się opiera. No i tyle. No trzeba mieć wyżynarkę. Jeśli się nie ma wyżynarki, wystarczy zwykła piła. To oczywiście więcej się zmęczymy. <laughs> Ja wyżynarkę miałem, także zrobiłem to wyżynarką. No dobra, to wszystko. Resztę zobaczycie już przy samym pontonie. Jeszcze jedna modyfikacja jest. Właściwie tego pontonu są jeszcze kilka modyfikacji, bo jest jeszcze rolka i tego, ale to zobaczycie już nad wodą. Tu mam taki fajny patencik. Może zdejmę kamerę. O! Tu mam krótkie coś takiego od widełek. Tutaj przykleiłem dwa takie, o, Dwa takie gadżety do pontonów. Ogólnie to są dolinek chyba. Jedno pod drugim od razu wkładam sobie, o, przez jedno, przez drugie i siatka stoi. Najlepsze moim zdaniem rozwiązanie. Szybkie, do szybkiego montażu. A kolejna moja modyfikacja to jest właśnie to oto dzieło. Jak widać, jest takie szerokie, było takie wąziutkie, jak jest to tutaj. Mogę sobie tu wszystko położyć, robaczki, pierdołki. Oczywiście silnik mogę tutaj pyknąć do kamery. Echosondę mogę sobie tu z boku. A jak było samo to, to jedynie silnik. Jest to deska wodoodporna, sklejka, czyli tutaj mamy coś takiego. Dałem takie boczne jeszcze jakieś do wzmocnienia. To od góry jest sklejone razem, czyli dwie razem dają 18. Tu jest dość szeroko, no ale daje radę, silnik można swobodnie podłączyć. I tyle. Wszystko, całość to jest przykręcone właśnie do tego oryginalnego, które dostałem do pontonu. Tu zrobiłem sobie takie przytrzymanie, tu mam na kliny. To można elegancko ściągnąć. Takie to jest chyba też do lin. O, robię sobie ciach. Mam zablokowane, nie muszę tutaj sznurować niczego. Jest ok. Z jednej, z drugiej strony powycinane są dziurki, żeby ładnie weszło. To jest przyklejone do pontonu. Oryginalnie tego oczywiście nie ma. Tak ja to sobie wymyśliłem. Mam nadzieję, że będzie długo służyć. Sklejka wodoodporna to powinna, jest pomalowana czarnym sprayem. No i tak to wygląda. Dobra, to wszystko z modyfikacji, które jak na razie... Nie, jeszcze dołożyłem rolkę, ale rolkę to prawie każdy ma już. Jacek miał oryginalnie rolkę. Ja sobie dokleiłem rolkę, ten pas, plus właśnie do przytrzymania tą taką knagę, czy jak to tam nazwać. Dobra, to są wszystkie modyfikacje przeprowadzone na tym pontonie. Chyba więcej nie będzie, myślę. <laughs> A ty coś będziesz robił, Jacek? Chyba nie.
Raczej nie.
Wszystko gra i buczy, nie?
On od razu był gotowy.
On od razu był dobry, no. Także w Kolibrym właśnie jest to, że u niego praktycznie wszystko było, nie?
No, różnica ta, że w tym kolibri, bo są takie same jak i ten, nie?
Tu no są, no to różnica tam, twój jest 2,60, mój jest 2,50, no ale mój jest właśnie taki był, pawęż taka dokładana, tylko pod silnik, a u niego jest
Samą barka też się kupi tak. Barka po prostu w tej konfiguracji takiej, no się też cenowo tam inaczej, nie?
też można kupić, tak. Cenowo nie wiem, jak to tam wygląda, to tam trzeba spojrzeć, bo my kupowaliśmy w zeszłym roku, także takie oto cuda.
Ja nie powiem.
Drogie to nie było ogólnie. Ta moja pawęż nie była zbyt droga, 40 zł gdzieś. A reszta to nie wiem, no musiałbym pozliczać. Około 100, 100 paru złotych chyba. Z klejami i te wszystkie gadżety. To kolega Anton załatwiał. Prosto z Ukrainy to przyleciało, czy przyjechało. <laughs> Nie no, było taniej, on zamawiał też do swojego pontonu coś, także mi też to załatwił i wyszło taniej. Dobra, trzymajcie się. Dobra, to chyba wszystko z tej modyfikacji, co mogłem wam tutaj pokazać, pomierzyć. No to na tyle. Wstawcie łapę, subujcie kanał i do zobaczenia nad wodą. Cześć.